Życie Agnieszki wydawało się spokojne. Była żoną Marka, wykształconego i odnoszącego sukcesy biznesmena, przyzwyczajona do szybkiego tempa spotkań i wydarzeń korporacyjnych, choć rzadko brała czynny udział w działalności firmy. Zawsze dyskretnie towarzyszyła Markowi, a jego firma, polski gigant technologiczny, zawsze wydawała się o krok do przodu, bezpieczna i prosperująca. Ale tego ranka wszystko się zmieniło. Agnieszka siedziała w swoim biurze i patrzyła przez okno, gdy drzwi nagle się otworzyły. Marek wszedł, widocznie spięty, z wyrazem twarzy, jakiego nigdy wcześniej nie widziała. Trzymał w ręku telefon, a jego twarz była blada. Wiedziała, że coś jest nie tak. Agnieszko, musisz natychmiast przyjść do sali konferencyjnej, powiedział Marek niskim głosem, niosącym w sobie powagę, której nie potrafiła zrozumieć. Zdezorientowana Agnieszka poszła za nim. Gdy weszli do sali konferencyjnej, powitała ją grupa dyrektorów firmy i prawnik. Wszyscy mieli poważne miny. Agnieszko, oskarżono cię o defraudację środków firmy. Kwota jest znacząca, powiedział prawnik z chłodem, który sprawił, że serce Agnieszki zabiło szybciej. Agnieszka zamarła. Ona nie zrozumiała. Jak to możliwe? Prawie nie miała wpływu na finanse firmy. Jego świat zaczął się walić już wtedy, w sali konferencyjnej. Wszystkie oczy zwróciły się na nią, a Marek, który patrzył na nią z mieszaniną zaskoczenia i nieufności, wydawał się być równie zagubiony jak ona. Przypomniał jej się anonimowy list, który otrzymała poprzedniego ranka. Czy to może być powodem tego absurdalnego oskarżenia? Następne dni były dla Agnieszki burzą emocji. Oskarżenie o kradzież szybko rozprzestrzeniło się po całej firmie, a ona sama poczuła, że wszyscy wokół niej szepczą i patrzą na nią podejrzliwie. Marek, mimo że starał się zachować spokój, zdawał się stawać coraz bardziej odległy. Słowa obrony, których się spodziewała, nigdy nie padły. Stwierdził po prostu, że sprawa jest badana i że wszystko wkrótce się wyjaśni, ale Agnieszka czuła, że kryje się za tym coś więcej, niż chciał powiedzieć. W głębi duszy czuła, że coś jest nie tak. Uczucie zdrady wisiało w powietrzu nie tylko u innych, ale także u Marka. Zawsze uważała, że ich związek jest trwały, ale teraz, z upływem czasu, nie mogła pozbyć się wątpliwości, czy on naprawdę wierzy w jej niewinność. Po upadku firmy Agnieszka została sama, nie wiedząc, do kogo się zwrócić. Czując się coraz bardziej odizolowana, zaczęła przeglądać zapisy finansowe firmy, szukając czegoś, co mogłoby jej pomóc. Nie było nikogo, komu można by zaufać. Nawet jej dawni współpracownicy, którzy zawsze wydawali się tak lojalni, teraz nie patrzyli na nią podejrzliwie.
Pewnej cichej nocy, przeglądając stosy papierów, natknęła się na coś, co ją zdziwiło. Zestaw podejrzanych transakcji bankowych. Były to niewielkie kwoty, które sumowane stanowiły znaczną sumę. Wszystko wskazywało na kogoś wewnątrz firmy, ale kogo? Dlaczego nie zauważono tego wcześniej? Poczuła iskierkę nadziei. Gdyby udało się udowodnić, że ktoś inny był zamieszany, być może udałoby się oczyścić jej imię. Ale pytania zaczęły się mnożyć, kto jeszcze o tym wiedział? I co najważniejsze, w jakim stopniu Marek był w to zaangażowany? Agnieszka nie wiedziała, komu może ufać, ale wiedziała jedno: prawda była gdzieś tam i ona była zdecydowana ją odnaleźć, bez względu na cenę. Agnieszka wiedziała, że potrzebuje więcej informacji, jeśli chce oczyścić swoje imię. Będąc sama w swoim mieszkaniu, przeglądała znalezione przez siebie dokumenty, próbując znaleźć coś, co doprowadzi ją do prawdy. Wtedy przypomniał sobie o Kamilu, byłym pracowniku firmy Marka, który został zwolniony kilka miesięcy temu w tajemniczych okolicznościach. Nie był przyjacielem, ale Agnieszka wiedziała, że może posiadać ważne informacje, ponieważ jako były pracownik prawdopodobnie znał wewnętrzne sekrety firmy. Po kilku dyskretnych rozmowach telefonicznych udało jej się umówić z nim na spotkanie. Wybraną lokalizacją była ustronna kawiarnia, położona na spokojnej uliczce w mieście. Kamil wyglądał na nieswojo i zdenerwowanego, jakby zdawał sobie sprawę, że jego działania mogą mieć konsekwencje. Agnieszka nie ufała mu całkowicie, ale wiedziała, że jeśli chce poznać prawdę, musi podjąć ryzyko. Co wiesz o firmie Marka? Zapytała wprost Agnieszka, uważnie obserwując jego reakcję. Kamil zawahał się i rozejrzał dookoła, jakby bał się, że ktoś go usłyszy. Na koniec powiedział cichym głosem. Marek zawsze miał problemy finansowe, choć nikt o tym nie wie. Ukrył to bardzo dobrze. Ale prawda jest taka, że Lena nim manipulowała. Zawsze miała kontrolę nad swoimi finansami, większą niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, co się stało, kluczem jest Lena. Agnieszka poczuła się zaniepokojona. Lena, szefowa działu finansowego, była ostatnią osobą, którą podejrzewała. Lena zawsze wydawała się lojalna wobec Marka, miała nienaganny uśmiech i godny pozazdroszczenia profesjonalizm. Ale słowa Kamila zaczęły nabierać sensu, zwłaszcza gdy wspomniał o długu, jaki Marek miał wobec Leni, o którym Agnieszka nigdy wcześniej nie słyszała. Chcesz mi powiedzieć, że za tym wszystkim stoi Lena? Zapytała Agnieszka, próbując przetworzyć informację. Kamil pokręcił głową. To nie wszystko. Lena ma sekret, który może zniszczyć Marka. Ona go szantażuje. Serce Agnieszki zaczęło bić szybciej.
Nie wiedziała, jak to wszystko pojąć, ale jedno było pewne, prawda była bliżej, niż myślała. Lena była brakującym ogniwem. Ale jak to udowodnić? A co jeszcze ukrywał Marek? Pożegnała się z Kamilem, ale jej myśli były burzliwe. Ujawnienie szantażu spowodowało, że granica między prawdą a fałszem zaczęła się zacierać. Agnieszka wiedziała, że musi zbadać sprawę dokładniej i że czasu jest coraz mniej. Agnieszka nie mogła już spać. Prawda o Lenie i Marku zaczęła wychodzić na jaw, ale droga do niej wciąż nie była jasna. To, co Kamil powiedział jej o szantażu, nie dawało jej spokoju i nie mogła pozbyć się myśli, że jej mąż był bardziej zaangażowany w ten plan, niż sobie wyobrażała. Przeglądając dokumenty, Agnieszka zauważyła coś ciekawego, serię tajemniczych transakcji bankowych z udziałem Leni. Nie było to zwykłe przywłaszczenie funduszy, jak początkowo myślała. Istniał pewien schemat, sieć kontaktów i tajnych płatności, które łączyły Lenę z kilkoma nieznanymi firmami i osobami. Mając przed oczami dowody, poczuła dreszcz na plecach. Lena nie tylko manipulowała finansami firmy, ale także budowała sieć korupcji, która wykraczała daleko poza Marka. Ale dlaczego? Co Lena dzięki temu zyskała? Dlaczego była taka pewna, że może manipulować Markiem tak, aby tego nie zauważył? Agnieszka już wiedziała, że nie może zaufać nikomu innemu w firmie i jedynym sposobem na całkowite rozwikłanie spisku było zwrócenie się bezpośrednio do Leni. Ale jak? Lena zawsze zdawała się być o krok przed nami. Wiedziała, co robić, jak kontrolować sytuację, a nawet uczucia Marka zdawały się być w jej rękach. Agnieszka nie mogła już dłużej czekać. Nadszedł czas, żeby się z nią skonfrontować. Postanowiła więc umówić się na spotkanie z Leną, wiedząc, że może to być jej szansa na poznanie prawdy. Spotkali się w ustronnej kawiarni, w dyskretnym miejscu, z dala od oczu pracowników firmy. Agnieszka była zdenerwowana, ale zdeterminowana. Konfrontacja była nieunikniona. Lena, jak zwykle, siedziała przy stole, w nienagannej postawie. Uśmiechnęła się, gdy Agnieszka się zbliżyła, ale jej zdradziecko ciekawe oczy jasno dawały do zrozumienia, że wyczuła, iż coś jest nie tak. Agnieszka nie traciła czasu. Wiem, co zrobiłaś, Leną. Wiem, że przywłaszczasz pieniądze firmy i manipulujesz Markiem, żeby ukryć własne interesy. Lena rozejrzała się dookoła, jakby rozważając swoje możliwości, po czym odpowiedziała uśmiechem, który nie sięgnął jej oczu.
Agnieszko, ty zawsze byłaś taka naiwna.
Nie zauważyłeś, że Marek jest w moich rękach? Zawsze był. Chciał tak bardzo chronić swój sekret, że nie widział, co działo się tuż pod jego nosem. A ty nigdy nie byłeś zagrożeniem. Aż do tej pory.
Agnieszka poczuła falę złości i rozczarowania. Jak mogła tego wcześniej nie zauważyć? Jak mogła być tak ślepa na lojalność Marka? Poczuła głęboki ból, ale wiedziała, że to nie czas na osłabienie. Konfrontacja dopiero się zaczynała. I wiesz co jeszcze? Jeśli ty również jesteś ciekaw, jak potoczy się ta historia, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby na bieżąco śledzić kolejne rozdziały tej pełnej zwrotów akcji fabuły. Zostaw komentarz poniżej i powiedz nam, co myślisz o tej historii pełnej tajemnic i zdrad. Kto wie, co będzie dalej? Przekonajmy się razem. Agnieszka zmusiła się do uśmiechu, próbując ukryć przepaść, jaka otworzyła się w jej piersi. Musiała się dowiedzieć, jak daleko Lena jest gotowa się posunąć, by ukryć sekrety, które groziły zniszczeniem wszystkich wokół niej. Teraz bardziej niż kiedykolwiek wiedziała, że prawda jest w zasięgu ręki. Ale cena prawdy okazała się wyższa, niż sobie wyobrażała. Kiedy Agnieszka weszła do sali konferencyjnej, powietrze było gęste od napięcia. Lena siedziała przy stole, pozornie spokojna, lecz w jej oczach błyszczała mieszanka arogancji i strachu. Marek stał po drugiej stronie pokoju z rękami założonymi z tyłu. Wyglądał na najbardziej odległego mężczyznę od Agnieszki, jakiego kiedykolwiek spotkała. Nadeszła ostateczna konfrontacja i pomimo wszystkiego, co się wydarzyło, Agnieszka nadal czuła dreszcze na plecach. Już wszystko wiem, Leno, powiedziała Agnieszka spokojnym głosem, ale z mocno bijącym sercem. Wiem o oszukańczych transakcjach i o tym, jak manipulowałeś Markiem. I wiem, że to ty mnie wybrałeś, żeby ukryć własne kłamstwa. Lena starała się zachować spokój, ale Agnieszka zauważyła delikatny ruch jej dłoni zaciskającej się wokół szklanki. Wiedziała, że dotyka czułego punktu. Mylisz się, Agnieszko. Marek i ja zawsze byliśmy profesjonalistami. Wszystko, co robiliśmy, robiliśmy w imieniu firmy, odpowiedziała Lena, starając się brzmieć przekonująco. Jednak wada jego tonu była oczywista. Agnieszka wiedziała, że po prostu próbuje zyskać na czasie. Wtedy Agnieszka zwróciła się do Marka. Wyglądał na napiętego, ale unikał jej wzroku. Agnieszka podeszła do niego, w jej oczach widać było ból spowodowany pominięciem całej sytuacji. Marek, wiem o szantażu. Wiem, co ukrywasz. I wiem, co zrobiłeś, żeby chronić Lenę i swoje własne interesy. Czemu mi nie powiedziałeś, Marku? Dlaczego mi nie dałeś znać? W jej głosie słychać było rozczarowanie. Marek spuścił głowę, nie wiedząc, co powiedzieć. Wydawał się jej mały. Agnieszka, czując ciężar chwili, wyciągnęła z teczki zestaw dokumentów. Niepodważalne dowody.
Transakcje łączące Lenę z kilkoma oszukańczymi firmami, zapisy bankowe, a nawet wymiana e-maili między nią a Markiem.
Oto dowody, Marku.
Tego już nie da się zaprzeczyć. Lena tobą manipulowała, a ty, ze strachu przed utratą wszystkiego, przymykałeś oczy na to, co działo się na twoich oczach. Marek przejrzał dokumenty i w końcu spojrzał na Agnieszkę. Wyglądał na pokonanego. Ja nie wiedziałam, jak sobie z tym poradzić, Agnieszko. Byłem zagubiony, próbowałem ratować firmę, a ona. Lena wmówiła mi, że jedynym sposobem na utrzymanie tego wszystkiego w ryzach jest poddanie się. Nigdy nie chciałem, żebyś był w to zamieszany. Cisza w pokoju była przenikliwa. Agnieszka z ciężkim sercem wiedziała, że wszystko wkrótce się zmieni. Ujawniła prawdę.
Ale jakim kosztem?
Zaufanie między nią a Markiem zostało bezpowrotnie zniszczone. Wiedziała, że choć firmę da się uratować, jej małżeństwo już nigdy nie będzie takie samo. Lena, zdając sobie sprawę, że nie ma wyjścia, gwałtownie wstała i spróbowała opuścić pokój. Ale Agnieszka powstrzymała ją prostym gestem. Nigdzie nie pójdziesz, Lena. Teraz zapłacisz za to, co zrobiłeś, powiedziała Agnieszka głosem stanowczym, bez żalu. Rozdział zakończył się, a napięcie wciąż wisiało w powietrzu. Bitwa została wygrana, ale jej konsekwencje dopiero się zaczęły. W pokoju zapadła cisza, w powietrzu słychać było jedynie odgłos ciężkiego oddechu. Agnieszka patrzyła na Lenę, która teraz była przyparta do muru, z opuszczonymi ramionami i pokonanym wyrazem twarzy. Marek stał obok niej jak cień, nie wiedząc, jak sobie poradzić z tą sytuacją. Wyglądał na przygnębionego, nie potrafił spojrzeć Agnieszce w oczy. Wiedziałeś, Marku. Wiedziałam wszystko, powiedziała Agnieszka napiętym głosem. A mimo to nic mi nie powiedziałeś. Przez cały ten czas byłam przy tobie, ufałam ci, wierzyłam w nasze małżeństwo, a ty zdradziłeś mnie w najgorszy możliwy sposób. Marek spojrzał w ziemię, niezdolny do sprzeciwu. Słowa Agnieszki były dla niego ciosem z każdym oddechem, bólem, którego nie mógł już dłużej ukrywać. Popełnił niewy błąd i teraz kobieta, którą kochał, stała przed nim, wiedząc, że ich związek został nieodwracalnie zniszczony. Nie wiedziałam, co robić, Agnieszko. Byłem w to wmieszany po uszy. Miała władzę nad wszystkim. O mnie, o firmę. Nie chciałem stracić wszystkiego, powiedział łamiącym się głosem.
Agnieszka cofnęła się o krok, pozwalając słowom Marka zawisnąć w powietrzu. Poczuła ciężar w piersi, pustkę, której nie potrafiła zapełnić. Mężczyzna, któremu ufała, pozwolił, by pochłonęły go własne wady i ambicje, a co gorsza, teraz wiedziała, że prawda została okrutnie ukryta. Ale chociaż ból był ogromny, wiedziała, że podjęła właściwą decyzję. To, co wydarzyło się później, było ciągiem zdarzeń, których nie mogła przewidzieć. Lenę natychmiast zwolniono, a wszystkie jej oszukańcze transakcje wyszły na jaw. Władze rozpoczęły dochodzenie w sprawie defraudacji i Lena została pociągnięta do odpowiedzialności za swoje czyny. Firma Marka musiała przejść restrukturyzację, ale przynajmniej prawda wyszła na jaw. Marek z kolei przeprosił, ale Agnieszka wiedziała, że słowa nie naprawią już szkody. Była wyczerpana emocjonalnie. Co stałoby się teraz z twoim małżeństwem? Czy było coś do uratowania? Ona nie wiedziała. Wiedziała jedynie, że ciężar prawdy w końcu spadł z jej ramion. Przejęła kontrolę nad swoim życiem. Agnieszka spojrzała na Marka po raz ostatni, ale w jej oczach nie było już tej bezwarunkowej miłości, jaką miały kiedyś. Teraz była silniejsza i bardziej świadoma tego, co może osiągnąć sama. Nie wiedziała, co przyniesie jej przyszłość, ale jedno była pewna, nigdy więcej nie pozwoli się oszukać. Małżeństwo Agnieszki i Marka zakończyło się tego dnia, ale jej historia była daleka od zakończenia. Wiedziała, że przyszłość przyniesie jej nowe wyzwania, ale była gotowa stawić im czoła. I oczywiście, jeśli podobała Ci się ta pełna tajemnic i osiągnięć podróż, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Zawsze przedstawiamy Wam więcej takich historii, pełnych zwrotów akcji i niespodzianek. Podziel się z nami swoją opinią w komentarzu poniżej, co myślisz o tej historii. Kto wie, co będzie dalej? Przekonajmy się razem. I tak ta niesamowita historia tajemnicy, zdrady i przezwyciężenia dobiega końca. Agnieszka, silna kobieta, która przeszła przez wszystko, by odkryć prawdę i odbudować swoje życie, pokazała, że bez względu na to, jak trudna jest sytuacja, odwaga stawiania czoła wyzwaniom może doprowadzić nas do nowego początku. Jego podróż uczy nas, że nawet w chwilach największego bólu i nieufności zawsze warto szukać prawdy. Jeśli ta historia przypadła Ci do gustu, jeśli zwroty akcji Cię zaskoczyły lub po prostu uwielbiałeś śledzić podróż Agnieszki, koniecznie polub ten film. Twoje wsparcie jest dla nas niezbędne, abyśmy mogli kontynuować tworzenie treści tego typu, pełnych ekscytujących i wciągających historii, pełnych tajemnic i życiowych lekcji. I nie zapomnij udostępnić tego filmu znajomym.
Im więcej osób będzie miało dostęp do takich poruszających historii, tym bardziej będziemy mogli się nawzajem inspirować. Rozpowszechniajmy to przesłanie zwycięstwa i odwagi. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś naszego kanału, zrób to teraz, aby mieć pewność, że nie przegapisz żadnego z naszych nadchodzących filmów. Mamy wiele niesamowitych historii pełnych niespodzianek, gotowych trzymać Cię w napięciu aż do ostatniej sekundy. Subskrybując, stajesz się częścią społeczności, która uwielbia takie historie, zawsze z nowymi perspektywami i angażującymi nar. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni za poświęcony nam czas i za to, że dotrzymaliście nam kroku. Twój komentarz jest mile widziany. Powiedz nam, co myślisz o tej historii i podziel się z nami swoimi pomysłami. Czekamy na Twoją opinię. Do zobaczenia w następnym filmie, w którym czeka na Was jeszcze więcej emocji i zwrotów akcji.